To mieszkańcy Głogowa zgłaszali władzom miasta, że jest problem z parkowaniem w mieście. Pierwszą nowością w głogowskiej strefie płatnego parkowania będzie abonament terminowy. Teraz można go wykupić jedynie na miesiąc i kosztuje 100 zł.
Wprowadziliśmy jeszcze ten abonament na 6 miesięcy i na 12 miesięcy z taką promocją, że 6-miesięczny będzie kosztował 500 zł, a całoroczny będzie kosztował 900 zł.
Od przyszłego roku wprowadzony zostanie abonament Z. Pomysłodawcami takiego rozwiązania byli kierowcy.
Na tym abonamencie będziemy podawać na przykład 3 auta i jedno z nich będzie mogło korzystać ze strefy płatnego parkowania. I ten abonament będzie kosztował miesięcznie 130 zł.
Wraz z 1 stycznia 2016 roku zmniejszy się liczba parkometrów w Głogowie. Ze strefy wyłączone zostaną m.in. ulice Słowiańska, Grunwaldzka i Poczdamska. Zdawać by się mogło, że ta wiadomość ucieszy kierowców, jednak zdania są podzielone.
Nie ma gdzie w ogóle stanąć, żeby nie było parkometru. A później te 50 groszy czy tam ileś trzeba szukać.
A jakby nie było tej strefy parkowania, to by nie było gdzie samochodu postawić, bo wszyscy z bloku co mają by postawili i chcąc coś załatwić, by się nic nie załatwiło.
Nie ma w ogóle miejsca, żeby stanąć i nie płacić. To za dużo jest.
Nie mam właśnie żadnych problemów z parkowaniem, także kiedyś gdzie nie mogłem stanąć, jak nie było parkometru, to się nie stanęło, a teraz jak są parkometry, można wszędzie stanąć.
Strefa płatnego parkowania istnieje w Głogowie od 2010 roku. Początki były trudne, jednak teraz głogowianie przyzwyczaili się do tego, że muszą płacić.
W tej chwili kierowcy nasi są bardziej zdyscyplinowani, płacą w parkometrach za ten postój. Także na pewno to wygląda <laughs> bardziej optymistycznie niż wyglądało 5 lat temu. Trudniejsza sprawa jest z kierowcami przyjezdnymi, no, którzy nie zawsze widzą, nie zawsze chcą widzieć oznakowanie, nie dokonują opłat w parkometrach.
Ostatnia zmiana to ukłon w kierunku ekologii. Bezpłatnie będą mogli parkować właściciele aut o napędzie elektrycznym oraz hybrydowym. Może skłoni to mieszkańców Głogowa do zamiany aut na ekologiczne, bo jak na razie z tego przywileju będzie mogło korzystać zaledwie dwóch głogowskich kierowców. Dla wydarzeń Daria Jęczmionka.